Niej nie wobec nas. Nie oszczędzę cię, jeśli spotkamy się na wojnie. Na pewno stoczymy bój, a ja zawalczę o moje prawo do Ameru. Niestety, Jodha nie będzie mogła was wtedy ochronić. Nie jesteś naszym bratem. Nie jesteśmy spokrewnieni ze zdrajcą. Zdradziliście mnie, pozbawiliście mnie moich praw. Teraz przygotujcie się do zapłaty za waszą zbrodnię. Jodha, obiecaj mi coś. Chcę prosić cię o jedno. Co takiego, bracie? Kiedy my, bracia, będziemy ze sobą walczyć, nie wejdziesz między nas. Teraz wykonajmy rytuał. Dołączcie do nas, bracia.